7 kroków po śmierci pupila w lecznicy, o tym jak zabezpieczyć dowody do pozwu. Po śmierci pupila w lecznicy liczy się od 24 do 48 godzin. Oto 7 kroków, jak zabezpieczyć dowody potrzebne do pozwu. Pierwszy krok. Natychmiast pisemnie zażądaj kopii pełnej dokumentacji. Klinika ma obowiązek prowadzić takową i udostępnić ją także właścicielowi w postaci wydruków, płyt lub innych kopii elektronicznych. Drugi krok. Nie zgadzaj się na utylizację ani kremację zwłok. Zabezpiecz ciało w chłodzie i zleć nekropsję w jednostce akademickiej lub PIW. Protokół sekcyjny to kluczowy dowód zaniedbań lub niewłaściwej praktyki. Trzeci krok. Zabezpiecz opakowania i numery serii leków i wyrobów użytych przy leczeniu. To potrzebne także pod ewentualną odpowiedzialność za produkt lub wyrób medyczny. Czwarty krok. Poproś o listę podanych leków, dawek i wykonanych procedur. Masz prawo do informacji o leczeniu, które odbywa się krok po kroku. Zapisz nazwiska personelu. Piąty krok. Złóż w sądzie wniosek o zabezpieczenie dowodu. Wskaż dokumentację, nagrania z monitoringu, jeśli są, oględziny i przesłuchanie świadków. To jest możliwe także przed pozwem. Szósty krok. Udokumentuj wszystko zdjęciami i notatką z godzinami. Zachowaj rachunki i korespondencję z kliniką. Siódmy krok. Skonsultuj roszczenia deliktowe lub kontraktowe. W zależności od okoliczności możesz oprzeć je na winie lub nienależytym wykonaniu umowy.